Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy koło pasowe paska wielorowkowego, czyli paska osprzętu, na którym na przykład pracuje pompa wspomagania kierownicy, na przykład klimatyzacja. No i takie koła pasowe mają łożyska. I te łożyska, jeżeli się uszkodzą, to takie koło pracuje już nierównomiernie i możemy usłyszeć takie stukanie, takie klupanie podczas pracy silnika, szczególnie gdy włączona jest klimatyzacja, układ jest obciążony i na przykład pracuje silnik na niskich obrotach, biegu jałowym i w tym momencie no takie ciche, takie stukanie po prostu może być zauważalne lub też gdy ruszamy z miejsca. Jeżeli takie koło chcemy wymienić, no to możemy je oczywiście wymienić bez najmniejszego problemu, tylko warto zapewnić sobie łatwy dostęp. W tym wypadku, jak tutaj widzicie, wystarczyło rurę do lotu powietrza zdemontować oraz obudowę filtra powietrza. Jak wykręcić takie koło? W podstawowym zakresie oczywiście trzeba napinacz sobie odgiąć w drugą stronę, czyli żeby nie był napięty pasek wielorowkowy. Trzeba ten pasek po prostu zdemontować. W tym wypadku po prostu chwytamy za śrubę kluczem, tutaj jak widzicie, i przeciągamy do przodu. Wtedy nam się ten napinacz zwalnia i pasek wielorowkowy możemy zdemontować. Można go wymienić na nowy albo oznaczyć kredą kierunek jego obrotu i zamontować dokładnie tak samo jak było poprzednio, czyli stary, jeżeli jest w pełni sprawny. Jeżeli będziecie go oczywiście stamtąd wyciągać, jeżeli nie, no to nie będzie z tym problemu. Jeżeli chcemy teraz to koło wykręcić, to kręcimy w drugą stronę, czyli śruba jest tutaj, jak widzicie, z gwintem lewym. Kręcimy w drugą stronę i możemy wykręcić śrubę, metalową podkładkę, jeżeli występuje, i całe koło. Te koło ma luz na łożysku i ono powoduje to, że coś nam tam stuka, że ten pasek już nie pracuje zbyt dobrze. No oczywiście zawsze jest też taka możliwość, że cały napinacz, który jest tutaj podłączony do tego koła, a w zasadzie koło już wypięliśmy z napinacza, też może być uszkodzony, ale tutaj akurat wyraźnie widać, że jest luz na łożysku bardzo duży i te stukanie dochodzi po prostu z tego koła, a nie z dolnej części z napinacza. Takie koło być może nie będzie dostępne do zakupu w hurtowni, w sklepie bezpośrednio do tego e, albo do dowolnego samochodu. Może być na przykład dostępny cały napinacz razem z kołem i może to kosztować na przykład sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Ale jeżeli chcemy kupić taniej, bo to jest tylko i wyłącznie problem koła, to możemy podjechać na przykład do hurtowni ze zdemontowanym takim kołem i sprzedawca dopasuje suwmiarką wszystkie wymiary, zewnętrzny, wewnętrzny i w tym momencie dopasuje po prostu koło, być może nawet z innego układu, z innego samochodu, które będzie idealnie takie samo, z takimi samymi parametrami, z takimi samymi wymiarami i nie będzie problemu. U mnie właśnie taka sytuacja miała miejsce, podjechałem z kołem, koło zostało dopasowane i w tym momencie koło będzie można zamontować w to miejsce i problem ze stukaniem podczas pracy no po prostu samochodu, całego tego układu, osprzętu. Nie będzie tu żadnego problemu, szczególnie gdy klimatyzacja pracuje. Tak więc koło można bardzo szybciutko sobie samodzielnie kupić, wymienić. Sprawa jest tutaj banalnie prosta, myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Oczywiście, jeżeli chcemy, to możemy wykręcić tutaj cały napinacz, troszeczkę niżej śrubę, czyli śruba napinacza i całość wymienić, tylko będzie to troszeczkę droższe rozwiązanie, no i wygodniej będzie to raczej z dołu wymieniać, podnosząc samochód, a tutaj jak widzicie jest dosyć wygodne rozwiązanie od góry, jeżeli chodzi o e, oczywiście wykręcenie tej śruby i zdemontowanie. No dobra, jeżeli już koło będzie na miejscu, dokręcimy naszą śrubę, będziemy mogli e, oczywiście w odwrotnej kolejności napinacz odgiąć, założyć nasz pasek wielorowkowy, no i naturalnie zwolnić ten nasz klucz, tak żeby napinacz napiął nasz pasek wielorowkowy i problem mamy rozwiązany. Znowu wszystko będzie pracowało ok, nic nie będzie nam stukać. Być może Wam ten film się przyda. Tego typu koła pasowe po prostu w różnych miejscach występują w Waszych samochodach, no i po prostu jeżeli łożysko Wam się uszkodzi, to coś Wam może zacząć stukać, czy też pasek może spadać. Z mojej strony to tyle. Cześć!